Deklaracja wrocławska. Bardzo proszę prezydenta miasta, pana Rafała Dutkiewicza, a także pana Władysława Frasyniuka.
Proszę Państwa, deklaracja, którą przygotowaliśmy Władek Frasyniuk i ja. Czytam. Wybory czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku są, obok sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, najważniejszym wydarzeniem w powojennej historii Polski, ponieważ były zwieńczeniem marzeń o godnej i demokratycznej Polsce. Data ta symbolizuje wielkie zwycięstwo Polaków w walce o wolność, przypomina o wysiłku, nadziei i uporze, które dały początek demokratycznym przemianom w całej Europie Środkowo-Wschodniej i doprowadziły do upadku komunizmu. Jest świadectwem, że pierwszy kamień z berlińskiego muru wypchnęli właśnie Polacy. Wywalczyć wolność ma szansę niewiele pokoleń. Musimy zatem pozostawić wyraźny ślad, że z tego zwycięstwa jesteśmy dumni. Apelujemy do polskiego parlamentu. Ustanówmy czwartego czerwca Dniem Wolności. Niech także za sto lat będzie świętem radości, świętem wolnej Polski. czwartego czerwca, Dzień Wolności.
Chcemy radości z wolności!
Wrocław cieszy się z tej deklaracji.